Wanna break it, break it, break it, break it down for you once more. You ready for this one? All that I want is just to go crazy when the sun goes down. And all that I need is for you to be my baby when the sun goes down. All that I want is just to go crazy when the sun goes down. And all that I need is for you to be my baby when the sun goes down.
Dobry. Z tej strony Marek, Gospodarz. Dobra. Jak kuźwa, po co ja to biorę? E, dzisiaj co? Dzisiaj będziemy rozbierać tą cieplarnię tutaj. Sobie włączę muzykę. Bo to cieplarnia, o, zobaczcie. Gdzieś tam niedorabiana i w ogóle. A tamta zeszłoroczna przyjdzie tu. Bo tamta będzie dorabiana. Gdzieś tu pójdzie, także wiecie. Zrobić jedną na porządną i także no. Trzeba najpierw zdjąć sznurki. Jakąś muzyczkę sobie tam włączę. Mam nadzieję, że mi nie zablokują. Bo się zdenerwuję. No, dziś mamy drugiego marca. Ładna pogoda się robi. Kurde. Co nie idzie, to sobie nożem upierdziela, ale to to wiecie. Dobra, żebym się wkurzył na ten sznureczek. Bo on... Dobra.
Także to zielona zeszłoroczna z internetu też już tam była przerabiana, bo miała przyjść razem z, z konstrukcją, a przyszła tylko sama folia. A pisało, że na aukcji, że że, że przysz, jest w zestawie razem z konstrukcją, nie? A konstrukcji nie było. Więc no, lipa. No nie ma co, niestety nie zrobimy. Wszędzie oszukują, trzeba uważać. Czekajcie, bo sobie jeszcze upierdzielę coś. Umiejętności druciarstwa. Tutaj ktoś miał. Najlepszy z tego co widzę. Może coś w tym roku na kanale będzie więcej z szklarni. Mój tata się tym zajmuje. Więc no. Mm-hmm. Kurde, ciepło się robi tu. Cieplutko. O, jakieś pozostałości po, po tym. A co w tym vlogu będziemy robić? Nie będziemy się zajmować tylko szklarnią. A będziemy też i no. No myślę, że już w pole pojedziemy też już. Chcę mieć to z głowy. Miała być operacja, ale nie będzie, bo całe dwa tygodnie przed operacją dzwoniliśmy i w ogóle do anestezjologa, a i nic nie mogliśmy zdziałać. Znaczy zdziałać, no. I nic nie dało, nikt nie odbierał. Także no. Operacja gdzieś będzie pewno w maju, jak oni gadali. Jeśli by się nie udało anestezjologa załatwić. No nic nie zrobimy. Trzeba wykorzystać to. Ten czas.
Dobra, ino konstrukcja ino została. Powiem wam, kurde, to bym mógł ją rozbierać. Tak wszystkie. <laughs> No i ta tu, kurczę, nawet jest chyba większa ta od tamtej co była. Ta jest taka tu mniejsza. O, tu widzicie, że tata ma zrobione. I mają iść tam. Ta tu będzie łączona do tej. Ta jest zeszłoroczna, także się ładnie trzyma. Na kilka lat starczy, na dziesięć. Także no. No dobra, witajcie w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy środę. Ehm, trzeciego marca. Brony już mam yy, zaczepione. Miał iść kultywator, ale poszedł mi uchwyt. Ła! Poszedł mi uchwyt, się urwał. Łotcia mój się tutaj był. Więc muszę to przyspawać. No dobra, to witajcie już na bronowaniu. Widzicie, już trochę pobronowałem, tu jeździłem z, z góry na dół dookoła, tak wiecie. Teraz przyjadzie, a teraz jadę już. O, już jadę ładnie w ósemkę. Plan jest jeszcze, żeby po skosie jechać, żeby to wyrównać. No i tak to wygląda. Widzicie, już ładnie ziemia przesycha. No. Tak to się prezentuje zestaw. <laughs> Trzy brony i jazda. Mało kamieni. Cholerna bruzda!
No dobra. Witajcie. Dzisiaj już mamy czwartek, czwartego marca. Wczoraj bronowałem trzy razy. Yy, o, tak to wygląda. Nagrywam telefonem, więc sobie trochę za jakość. Znaczy telefon jest nowy. Jest lepszy od Huawei'a. Ale zobaczymy, jak to będzie nagrywać. Więc tak. Przejechałem. Na początku przejechałem z, dookoła z góry na, z góry na dół. Wtedy zrobiłem sobie ósemkę. I wtedy jechałem w poprzek. W poprzek, z, yy, tak. O, są nawet ślady widać. Trochę kamieni pozbi- pozbierałem. No i już to jakoś wygląda, chociaż tutaj jeszcze jest górka. Tutaj. I tutaj. Tu jakaś mała jest. No i tutaj. Także, no nie wiem. Kultywator na dosyć głęboko wpierdzielić i rypać. Wtedy jeszcze bronami ściągnąć i powinno być już yy, fajnie. Generalnie, no, no moje chyba jakby jeszcze dociążył brony, to by też coś dało. Także kwestia dociążenia chyba bron tutaj na moje, ale jest naprawdę elegancko, że tak powiem, mi się podoba. No tutaj, gdzie pług nie krył, to widać, że dobrze nie było zakryte. Tutaj muszę, musimy jeszcze ten korzeń wypierdzielić. Tutaj. Tu była kiedyś, co to było? Chyba śliwka, no. Śliwka była i wypierdzieli. Musimy ją wypierdzielić.